Sen. Temeria, droga do Wyzimy. Maj tysiąc dwieście siedemdziesiąty drugi.
W porządku?
Miałem koszmar.
O czym?
Długo by mówić.
Do świtu jeszcze chwila. Mamy czas.
Kaer Morhen.
Zaczęło się w komnacie gościnnej Kaer Morhen. Grzałem się w bali, a obok
Triss?
Yennefer. Zabawne co? Nigdy jej tam przecież nie było, ale we śnie wszystko wydawało się prawdziwe.
A suszyła ci o coś głowę?
Mhm.
To rzeczywiście całkiem jak na jawie. Znajdziemy ją.
Potem poszedłem po Ciri. Razem ćwiczyliśmy.
A.
To były czasy. Mała diablica. Trenowałem dzieciaki, które były szybsze, silniejsze, ale żaden nie miał jej charakteru. Nie było szczęśliwego zakończenia, prawda?
Nie. Pojawił się dziki gon. Rzucili się na Ciri, a ja nie mogłem się ruszyć. Stałem jak słup.
To tylko sen.
Właśnie, że nie tylko. Zawsze kiedy Ciri mi się śniła, coś było nie tak, coś jej groziło.
Nauczyliśmy ją, jak się bronić. Przed upiorami też.
Właśnie, że nie tylko.
A, to jest powtórka.
Zawsze kiedy Ciri mi się śniła, coś było nie tak, coś jej groziło.
Aha, okej, dobra.
Nauczyliśmy ją, jak się bronić. Przed upiorami też.
Pora jechać. Nie no, pięknie wygląda ta gra.
Zaraz będzie jasno, pora jechać.
Pięknie wygląda.
Chwila. Pokaż mi wreszcie ten list od Yennefer. Może przeoczyłeś jakąś wskazówkę?
Nic nie przeoczyłem. Mieliśmy się spotkać w Wierzbicy, ale w międzyczasie wojsko puściło wieś z dymem. Jedyne, co możemy zrobić, to jechać jej tropem, więc...
Nie gadaj tyle, tylko dawaj list. A niech mnie. Rzeczywiście pachnie bzem i agrestem.
<laughs>
Miałeś czytać, nie wąchać.
Musimy się spotkać. Szybko. Wierzbica pod Wyziną. Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować. A o co chodzi z postscriptum? Wciąż mam jednorożca, wiesz którego.
A, to prywatna sprawa. Chodziło o wypchanego jednorożca, służył nam za łóżko. A. Dwa. A co tam?
Chodzi o wypchanego jednorożca, który służył nam czasem za łóżko w określonych sytuacjach.
<laughs>
<clears throat> Czego ta młodzież nie wymyśli?
Wracając do tematu, jak myślisz, ile mamy straty do Yennefer?
Dwa, trzy dni. Trop jest świeży. Gorzej, że prowadzi do gościńca, a tam pewnie podróżni już go zatarli.
Wow.
Czekaj, słyszysz?
Słyszę i czuję. Lulę.
Ule. Wow. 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 Jak to chodzi?
No tak. Gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
Wow. Jak to wygląda? Ja pierdzielę. Nie, coś pięknego. Podnieś. Weź wszystko. Trzeba pozbierać. Panie, ej.
Jak to wygląda? Płotka, chodź płotka. Chodź.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenia?
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Mm, a wiedział, że żywych też jedzą?
Nie, bardzo się zmartwił.
<laughs>
Przeczyło to jego teorii.
Jak to? Nie, coś pięknego. Zobaczcie. Coś pięknego. Coś...
Źle się wojna dla naszych toczy.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa.
Nie no. Ja pierdzielę.
Jedź, Płotka!
Jedź Płotka. Dawaj Płotka, dawaj.
Jedziemy?
Ale aż oślepia to się...
Na pomoc! Na pomoc!
U. Gryf. Konia chwycił i odleciał. Drasnął go.
Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
Na bogi. Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha.
<laughs>
Pewno, pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy. Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale...
Ale?
Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie.
Ja.
Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swój.
Niezły pomysł. Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę.
E, tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwnicy.
No to jedźmy.
Żytniej by się napił. <laughs> Chodź, Potka, jedziemy. Chodź, jedziemy do karczmy, napijemy się, a co? Chodź, Poteczka. Jak to wygląda pięknie.
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Wolniej. Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach. Musimy uważać w tym białym sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
E, zbierasz się do wioski, zachowuj się. Pamiętaj, że strażnicy i ochroniarze nie tolerują kradzieży, natarczywe czepianie ludzi też jest niemile widziane. Okej.
Wolniej, chłopcze.
Ech, babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
No już, już.
Kręci. Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i...
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty. Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard.
Okay.
Po moim trupie!
To się da załatwić.
Wiedźminy? Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Jesteśmy nawykli, nie przywykli, tylko nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm, zdążyliśmy się z nim poznać. Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama, co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Mości Wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać?
Eee... Pierw, okej. Pierw szukamy pewnej kobiety, po kolei.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony Wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
<laughs>
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Pokaż, co masz z szynkwas- szynkwasem. A jak?
Pokaż, co tam masz za szynkwasem.
Sklepik. Sklepik, kliknij dwa razy, aby go kupić. Ok. Wcześniej, aby... Ok. Sprzedawca. Komando z niebieskich pasów. Nalewka z mandragory. Re... Redańska żołądkowa mocna. <laughs> Mahamski spirytus. Krasnoludzki spirytus. Nilfgaardzka cytrynówka. Wiśniówka na spirytusie. Nalewka z mandragory oraz alkahest. Mamy butelkę wody jeszcze, krowie mleko do picia, jabłko, pieczone jabłuszko mamy, pieczony ziemniak, pieczony ziemniak, chlebuś, serek, kurczak, udko z kurczaka, jajo, winogrona, śliwkę, ziemniaka i lokalną pieprzówkę do użytku. Kupimy sobie, gdzie jest żołądkowa?
Otwierdź. Weźmiemy sobie dwie. Weźmiemy sobie pieprzówkę jedną. Oraz kurczaka jednego. Tak. Spory tu ruch macie.
Niezły ruch tu macie.
Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każden zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Jest zlecenie na gryfa?
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Mhm.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
Ech, dobra, dzięki za wszystko.
Dzięki, to wszystko. Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
To popytam o Yennefer.
Mhm. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Ech, okej.
Że czarne już się po polach rozlazły i mierzą? Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli palić. Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak kogut bez głowy. Po co oni te linie tyczą, he? Żeby naszą ojcowiznę na działki podzielić i swoim rozdać.
Ale patrzcie, jak słońce idzie. Słońce się porusza pięknie, jak to... Ja lubię takie detale.
Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju. Odejdź przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
Gadaj, ale już.
Gadaj, ale już. Była tu kobieta ubrana w czerni biel?
Mówią, że gnała taka nocą przez wieś. Tak pędziła, że Radobora do rowu zepchnęła.
Gdzie pojechała?
Nie wiem, z gościńca drogi na wszystkie strony idą. Ludzie! Wiedźmak rozum Dromiłowi odjął!
Tak, a tobie odejmę język, jak się nie zamkniesz.
<laughs> Jo. To będzie bitka.
Teraz są cztery fakcje.
Że co?
Fakcje, drużyny, talie, coś jak piki i kiery. Tylko że każdy kolor ma inne figury i są jeszcze karty specjalne.
A nie lepiej zagrać w wojnę, bo nim tę swoją grę mi wyłożycie, to ćma będzie.
Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Nadzwyczajny.
Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Wiedźmin zwyczajny.
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
Zwiastunka wojny?
Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy.
Klechdy. Hmm.
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie. Jadę na front.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
Mhm.
Wracaj między te księgi, póki jeszcze możesz. Wojna to nie zabawa.
O, jama, jama.
Tu nie będzie rad wydziałowych, errat i innych habilitacji. Zabije cię pierwszy żołnierz, którego spotkasz.
Niby czemu? Jestem cywilem, bezstronnym.
Mm, pierwszy giną cywile.
Buty.
Co?
Zarżnie cię dla butów.
Żeby wygodnie chodzić.
Wojna dotarła już do Nowigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania. Łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Nowigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Mhm, zwłaszcza uczeni.
Mhm.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
Bywaj. Wiem wszystko, co chciałem od ciebie wiedzieć.
Muszę iść. Bywaj.
Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwinta?
Gwinta?
Nie, nie mam czasu się uczyć.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
Niech będzie, zagrajmy. Trzeba się kiedyś nauczyć.
W sumie czemu nie?
Wybornie. Już ci tłumaczę zasady.
Okej. Gwint to starożytna krasnoludzka gra karciana odzwierciedlająca starcie dwóch armii. Gracz pełni rolę generałów, a karty stanowią siły zbrojne. Okej. Zaczynasz jako pierwszy. Super. O, na początku dobierz dziesięć kart, muszą ci one wystarczyć do końca rozgrywki. Nie będziesz dobierał więcej kart, więc dysponuj nimi rozważnie. Okej. Początek rundy. Pole bit tutaj znajduje się pole bitwy. To jest twoja strona, ok. To jest strona przeciwnika, ok. Podczas każdego ruchu gracz może umieścić jedną kartę na polu bitwy lub spasować. Dowódcy. Czyli to ja. Ok. Naciśnij to wybierz kartę, ok. Ok. Zastosuj. Ok. Siła na skrycie po lewej stronie, ok. Pas. Ok, koniec rundy. Ruch przeciwnika. Cesarstwo Nilfgaardu. Królestwa Północy. Twój ruch. Hmm? Aha, i to jest... A, okej. A jak się atakuje? Twój ruch. Okej.
Król Foltest, Temer. Przecież to naturalne, że brat darzy miłością swoją siostrę. Okej. I spasuj. Gdy gracz przegrywa rundę, on traci żeton. Za każdym razem, gdy kończy się... Czy oba żetony, okej. Czyli rundę wygrałem. A, okej, dobra. Chyba już łapię trochę. Nie można za dużo kart wystawić, a ja wystawiłem za dużo kart. Czyli właściwie na dobrą sprawę teraz przegrałem to. Okej. On ma katapultę. Okej. Przeciwnik wygrał tę rundę. Początek rundy. Ruch przeciwnika. Ja nie mam żadnych kart. Koniec. Czyli trzeba te dziesięcioma kartami wygrać trzy albo dwie rundy. Trzeba tak je ustawiać. Okej. Dobra.